Stoją obok mnie dr Sławomir Mentzen, ekonomista, właściciel kancelarii zajmujący się doradztwem podatkowym, poseł Krystian Kamiński, również do niedawna przedsiębiorca w branży transportowej. Chcemy dziś poruszyć temat rozpalający emocje przedsiębiorców w Polsce, a mianowicie nowych planów Ministerstwa Finansów, aby podwójnie opodatkować spółki komandytowe. Spółki komandytowe to dobra forma prawna znana w całej Europie, mająca pewne przewagi nad innymi formami prawnymi. Forma prawna, w której wielu przedsiębiorców z branży handlowej, z branży przemysłu motoryzacyjnego, z branży usługowej czy z branży budowlanej prowadzi działalność i w której prawidłowo płaci podatki, korzysta z tej formy prawnej, która pozwala zorganizować i zarządzanie, i odpowiedzialność, i stronę podatkową prowadzenia działalności gospodarczej w sposób przewidziany przez polskie prawo. Ministerstwo Finansów znów postanowiło zaskoczyć przedsiębiorców, dokręcając imadło opodatkowania niezapowiedzianą zmianą, dezorganizującą plany finansowe i plany prowadzenia działalności gospodarczej. Jesteśmy być może jedynym państwem w Europie, które nie daje przedsiębiorcom czasu na dostosowanie się do zmian i wprowadza zmiany, które nie mają nic wspólnego z doskonaleniem otoczenia gospodarczego działania przedsiębiorców, tylko utrudniają lub wręcz delegalizują całe branże. Ministerstwo Finansów działa pod pozorem zablokowania optymalizacji podatkowych. Warto to więc podkreślić, że spółki komandytowe nie są wehikułem optymalizacji podatkowych. Nie można wykańczać kilkudziesięciu tysięcy przedsiębiorstw albo znacząco podnosić im opodatkowania, wprowadzając, tak jak chce to zrobić Ministerstwo Finansów, opodatkowanie podwójne w sytuacji, gdy zgodnie z danymi Konfederacji Pracodawców Lewiatan zaledwie 129 spółek komandytowych to spółki maltańskie, 129 na kilkadziesiąt tysięcy. Nawet jeżeli przyjąć tą argumentację, że czasem niektórzy z tej formy prawnej korzystają, to jaka jest w ogóle proporcja? Trzeba wówczas zwrócić uwagę na tych, którzy korzystają z optymalizacji, a nie na zwykłych, uczciwych polskich przedsiębiorców płacących podatki zgodnie z przyjętymi regułami i korzystających z wolności gospodarczej, która przysługuje wszystkim Polakom. Nie ma naszej zgody na takie wykańczanie polskich przedsiębiorców. Przypomnijmy, że w tej chwili spółki komandytowe płacą podatki 19% PIT, 4% daniny solidarnościowej. Poproszę teraz o głos doktora Sławomira Mentzena.
Premier Mateusz Morawiecki na konferencji prasowej, na której informował nas wszystkich, że dojdzie do opodatkowania spółek komandytowych podatkiem CIT, powiedział też, że żyjemy w świecie, w którym przewidywalność podatkowa jest cnotą. I problem jest taki, że to, co nam zafundowano tej jesieni, jest biegunowo odległe od przewidywalności podatkowej.
Obecny rząd i jego polityka podatkowa ma tyle wspólnego z cnotą, co Maria Magdalena przed nawróceniem i trzeba to bardzo wyraźnie podkreślić. Premier Mateusz Morawiecki mówi, że należy opodatkować spółki komandytowe podatkiem CIT, ponieważ one służą do optymalizacji podatkowej. Ale spójrzmy na to, jaka jest prawda. Po pierwsze, podatek CIT jest podatkiem od osób prawnych. Spółki komandytowe nie są osobami prawnymi. Stosując tą logikę, równie dobrze możemy się za rok dowiedzieć, że podatkiem od nieruchomości zostaną opodatkowane psy albo samochody. Psy i samochody nie są nieruchomościami, podobnie jak spółki komandytowe nie są osobami prawnymi. Jest to skandal, żeby tym podatkiem opodatkować spółki komandytowe, które nie mają osobowości prawnej. W Polsce mamy 43 tysiące spółek komandytowych, a wszystkich wspólników, polskich przedsiębiorców będących wspólnikami w spółkach komandytowych jest ponad 70 tysięcy. I tych 70 tysięcy przedsiębiorców dowiedziało się 17 września, że najprawdopodobniej od 1 stycznia będą dodatkowo płacić podatek CIT. Czyli oprócz 19% podatku PIT z tytułu dochodu ze spółki komandytowej dojdzie teraz jeszcze raz 19% podatek CIT, w związku z czym efektywne opodatkowanie spółek komandytowych wzrośnie do 34%. W najgorszej sytuacji są przedsiębiorcy, którzy mają już rozpoczęte projekty inwestycyjne, na przykład projekty budowlane. Spółki komandytowe są bardzo popularne wśród deweloperów. I teraz jeżeli jakaś firma zaplanowała sobie swój biznesplan, zaplanowała swoją inwestycję i w marcu albo w kwietniu ma oddać nowy budynek albo może całe osiedle i rozpocząć sprzedaż mieszkań, to taki przedsiębiorca dowiedział się we wrześniu, że dodatkowo musi jeszcze w przyszłym roku zapłacić oprócz 19% podatku dochodowego jeszcze raz 19% CIT. I to premier Mateusz Morawiecki nazywa przewidywalnością podatkową. To jest śmieszne. Jeszcze gorzej jest, jeżeli spojrzymy na kolejne uzasadnienie. Premier Morawiecki twierdzi, że opodatkowanie CIT-em spółek komandytowych jest niezbędne, ponieważ w wyniku działania spółek komandytowych pieniądze uciekają do rajów podatkowych. I teraz spójrzmy, jaka jest prawda, spójrzmy, jak wygląda rzeczywistość. 92% wspólników w polskich spółkach komandytowych to są polscy podatnicy. To nie są żadne spółki z rajów podatkowych. 92% wspólników. No tylko 0, znaczy 92% spółek, tylko 0,4% wspólników polskich spółek komandytowych to są podatnicy zagraniczni. To jest około 300 spółek w całej Polsce. Połowa z tych spółek, które ma wspólnika z zagranicy, to ten wspólnik pochodzi z Niemiec, które nie są żadnym rajem podatkowym, ponieważ ta forma prowadzenia działalności jest bardzo popularna w Niemczech, też dzięki temu firmy rodzinne niemieckie się bardzo ładnie rozwinęły. Natomiast jeżeli chodzi o wspólników polskich spółek komandytowych, którzy rzeczywiście mają siedzibę w państwie, które możemy nazwać rajem podatkowym, na Malcie albo na Cyprze, to takich spółek jest około 60.
60 spółek na 43 tysiące ma wspólnika na Malcie albo na Cyprze. I premier Morawiecki poważnie twierdzi, że to z powodu tych 60 spółek trzeba wszystkie 43 tysiące spółek komandytowych opodatkować CIT-em. Ale spójrzmy jeszcze głębiej. Czy jeżeli mamy spółkę komandytową ze wspólnikiem na Malcie, to czy ten maltański wspólnik nie musi w Polsce płacić podatku od swojego dochodu ze spółki komandytowej? Musi. Zgodnie z prawem musi. A jeżeli nie płaci, to tylko i wyłącznie dlatego, że polskie urzędy skarbowe nie są w stanie wytypować tych 60 spółek i wejść tam z kontrolą. 60 spółek to można zrobić w jeden miesiąc, jeżeli tylko się chce. Zwłaszcza, że nie trzeba jakoś głęboko szukać, ponieważ dane tych spółek oraz dane tych wspólników są w Krajowym Rejestrze Sądowym. One są normalnie, legalnie zarejestrowane. I gdyby ktoś w Ministerstwie Finansów dodał 2 do 2, to połączyłby sobie bazę podatników CIT z bazą danych z KRS-u i wytypował te spółki do kontroli. Mówimy o 60 spółkach. Zamiast skontrolować te 60 spółek i sprawdzić, czy rzeczywiście one nielegalnie nie płacą podatku dochodowego w Polsce, obecny rząd postanowił opodatkować CIT-em 43 tysiące polskich spółek komandytowych, w dodatku zaskakując tych przedsiębiorców, ponieważ zrobiono to we wrześniu, prawo wejdzie w listopadzie, zacznie obowiązywać od stycznia, czyli nie dano tym przedsiębiorcom czasu na dostosowanie się do nowej rzeczywistości. I nie dość, że nie dano im czasu, to jeszcze będą karani, jeżeli się przekształcą, ponieważ nie będą mogli skorzystać z CIT-u estońskiego, nie będą mogli korzystać z 9% CIT-u, jak inne spółki z o.o. Do tego będą mieć problemy z rozliczeniem już uzyskanej dotacji z PFR-u. W związku z czym opodatkowanie CIT-em spółek komandytowych jest nielogiczne, ponieważ CIT to jest podatek od osób prawnych, spółki komandytowe nie są osobami prawnymi. Jest to zaskakiwanie przedsiębiorców i to w kryzysie, kiedy ostatnią rzeczą, której potrzebują, to jeszcze zwiększenie tej całej niepewności poprzez olbrzymią niepewność podatkową. I przede wszystkim to uzasadnienie nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, że mówimy tu o jakiejś walce z rajami podatkowymi.
Przez wiele lat prowadziłem spółkę komandytową, więc wiem, że nie jest tak, jakby rząd chciał przedstawić, że w spółkach komandytowych wspólnicy śpią na pieniądzach i tak naprawdę kolejny podatek nic nie zmieni w ich sytuacji. Nie jest tak, jak rząd chciałby przedstawić, że po prostu zakupy, które miały być w pierwszym półroczu, nie wiem, jakieś Ferrari czy coś na nas zostaną przerzucone na drugie półrocze 2021 roku. Tylko to są spółki, które normalnie funkcjonują, które wspólnicy zarabiają, ale też nie są to takie pieniądze, żeby po prostu sobie mogli kolejne koszty robić i nic to nie zmieniałoby w ich sytuacji. To są zwykli polscy przedsiębiorcy, ponad 41 tysięcy spółek komandytowych, w 95% tylko z polskim udziałem.
To są Polacy, którzy zarabiają w Polsce, którzy potem wydają te pieniądze w Polsce i których nie ma sensu kolejny raz obciążać. Ja wiem, że rząd nie ma mocy sprawczej, żeby obciążać zagraniczne spółki, to co chciał zrobić z podatkiem cyfrowym, czyli Google, Facebook i tak dalej. I w związku z tym te pieniądze szuka u polskich firm, ale nie można dobijać polskich firm, dyskutując o podatku w październiku, wprowadzając w listopadzie, a który zacznie działać od stycznia. Przecież ci ludzie mają biznesplany, mają kredyty, mają może pomysł, żeby sprzedać daną spółkę. Już wiadomo, że do tego nie dojdzie. Nie dojdzie, ponieważ nowe prawo po prostu skutecznie zablokuje ich działanie. Już wiadomo, że przecież banki, widząc, co się dzieje, mniej chętniej będą udzielały kredytów takim spółkom. Już wiadomo, że wszystkie biznesplany, które były, przyszłe kontrakty są zagrożone, no bo nikt nie obliczał dodatkowych 19% kosztów. W związku z tym nie możemy w taki sposób polskich przedsiębiorców gnębić. Nie możemy doprowadzać do tego, żeby Polacy, którzy zbudowali pewien biznes, zostają w ten sposób pognębieni. Ponieważ to doprowadzi do tego, że wszystkie te firmy w jakiejś krótszym czy dłuższej mierze po prostu wyprowadzą się za granicę, bo stwierdzą, że tam jest chociaż stabilne prawo podatkowe, nikt nas z dnia na dzień nie zaskoczy i możemy normalnie funkcjonować. Czy my naprawdę chcemy doprowadzić do tego, że wszyscy przedsiębiorcy, wszyscy Polacy, którzy prowadzą firmy, po prostu stwierdzą, że w Polsce nie da się normalnego biznesu prowadzić? Rząd powinien to przemyśleć, a my jako opozycja merytoryczna będziemy to krytykować i mamy nadzieję, że znajdziemy większość, aby odrzucić ten bardzo niekorzystny dla polskich przedsiębiorców pomysł.
Usłyszeliście Państwo głosy przedsiębiorców, głosy polityków merytorycznych, byłego przedsiębiorcy posła Krystiana Kamińskiego, doktora Sławomira Mentzena. W naszej ocenie rząd zachowuje się jak rozbójnik, zachowuje się jak złodziej, jak ktoś, kto niszczy legalnie działające branże, jak ktoś, kto zmienia złośliwie zasady działania prawnego, możliwości funkcjonowania gospodarczego, tylko po to, żeby zabrać jak najwięcej pieniędzy i nie pozwolić normalnie korzystać ze swoich obywatelskich praw, korzystać z przywileju czy z prawa do działalności gospodarczej po to, żeby pomnażać dobrobyt w naszym państwie. Takiego rządu nie może zaakceptować żaden przyzwoity, uczciwy człowiek. Takim działaniom musimy się sprzeciwiać. Sprzeciwialiśmy się na poprzednich posiedzeniach Sejmu delegalizowaniu całych branż polskiej gospodarki. Na tym posiedzeniu z zaskoczenia ma być wrzucony projekt podwójnego opodatkowania spółek komandytowych i z tym projektem również będziemy walczyć. Czy są jakieś pytania?
Jeśli można, Paweł Łukasik, TVN24, dotyczące tego posiedzenia właśnie, czy jeśli jakieś decyzje za chwilę będą podejmowane pewnie na prezydium Sejmu dotyczące albo skrócenia, albo przełożenia tego posiedzenia, ewentualnie wprowadzenia obostrzeń, które formalnie pewnie cały czas istnieją, Państwo, no nie będąc w prezydium jako Konfederacja, za którąś opcją się opowiadacie, czy powinno być wszystko tak, jak było do tej pory?
Przypomnę, że systemowe partie polityczne dobrały się w ten sposób, że mają 100% składu w prezydium Sejmu i jedyną siłą polityczną, którą wykluczyły, jest Konfederacja. Główne partie polityczne, którym blisko do siebie, jak to widzimy, PiS, Lewica, Platforma Obywatelska i PSL, ustalają zasady pracy Sejmu w prezydium Sejmu bez żadnych konsultacji z Konfederacją. No ale zaledwie na krótkich, trwających często kwadrans konwentach seniorów, to co sobie ustalą, jest nam komunikowane. W związku z czym trudno, panie redaktorze, pytać o naszą opinię w kwestiach, które są ustalane w 99 lub 100% za naszymi plecami. O godzinie 12:20 jestem zaproszony na konwent seniorów jako wiceprzewodniczący koła. Pójdę, wysłucham, co postanowiła Lewica z PiS-em, Platformą i PSL-em i wówczas, kiedy poznamy, jakie są decyzje, będziemy je komentować.
Jeśli można, Paweł Płuska, Fakty TVN. Panie pośle, jeszcze też do tego jutrzejszego posiedzenia. Jak się państwo zachowają, jeżeli prezydium, jeżeli konwent wprowadzi dodatkowe zaostrzenia, czyli znowu wrócą maseczki, inne rzeczy, które były w Sejmie na początku, tuż po wybuchu pandemii. Czy państwo zastosują się do tych zaleceń, będą na posiedzeniu w maseczkach, czy też tak jak było choćby na zaprzysiężeniu prezydenta, nie?
Będziemy się zastanawiać, jak będzie decyzja. Na poprzednim konwencie seniorów, w którym uczestniczyłem, nie przedstawiono żadnej decyzji. Poprosiłem wręcz o to, że jeżeli są jakieś plany, to żeby je z nami skonsultować, żebym mógł przedstawić pozostałym posłom w naszym kole, żebyśmy właśnie nie byli traktowani przedmiotowo przez siły polityczne, które uważają, że należy im się 100% władzy nie tylko w państwie, ale nawet w Izbie Poselskiej. I na razie myślę, że złą praktyką jest komentowanie różnego rodzaju spekulacji. Skupiamy się na tym, co wiemy o tym posiedzeniu Sejmu. Wiemy, że wejdzie podwyższenie czy dodanie nowych podatków dla spółek komandytowych. To komentujemy. Jeżeli będą decyzje, będziemy oczekiwali, żeby one były podejmowane w sposób formalny, na piśmie. Jeżeli będą to decyzje regulaminowe, wówczas się będziemy do nich odnosić. Na razie żadne decyzje nie zapadły. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Dziękuję. Aha, jeszcze Paweł, proszę.
Jeżeli można, Polska Agencja Prasowa, Mieczysław Rudy, w sprawie powrotu pana Gowina do rządu jako wicepremiera, odpowiedzialnego również za pracę, za między innymi rozwój i podatki. Jako liberała, bo jest uznawany przez wielu za liberała i przeciwnika właśnie wprowadzenia CIT dla spółek komandytowych. Czy panowie państwo liczą na to, że może na podstawie tego, że pan Gowin jest przeciwnikiem objęcia CIT-em spółek komandytowych, dojść do sporów w Zjednoczonej Prawicy, czy też zdaniem panów nie ma na to szans w obecnej sytuacji?
Być może moi koledzy będą chcieli za chwilę skomentować tą sprawę. Ja tylko powiem, że minister Gowin wedle mojej wiedzy nie będzie odpowiadał za podatki, ponieważ za podatki w Polsce odpowiada minister finansów. Minister Gowin nie dostał propozycji objęcia funkcji ministra finansów.
Jeżeli chodzi o jego liberalizm gospodarczy, to myślę, że utlenił się on jeszcze w czasach Platformy Obywatelskiej i po 5 latach wspierania rządu, który podwyższa podatki, zawęża zakres swobód gospodarczych i centralizuje nasze <laughs> państwo na każdym możliwym poziomie na podstawie jakichś lichych i wątłych akcentów retorycznych. Mówienie o kimś, o jego postawie czy o programie jest naprawdę nadużyciem. Musimy być uczciwi i szczerzy w ocenach. Ci, którzy mają poglądy liberalne gospodarczo, nie wspieraliby rządu Mateusza Morawieckiego, ponieważ on z takimi ideami i takim programem nie ma po prostu nic wspólnego, niezależnie od sporu o liberalizm gospodarczy. Po prostu trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Także tutaj nie spodziewam się jakiegoś oporu. Choć oczywiście w koalicjach rządzących dochodzi do napięć na najróżniejszych kwestiach i zwracaliśmy uwagę na to na wczorajszej konferencji prasowej, oceniając rekonstrukcję rządu, że w porozumieniu nowym koalicyjnym nie ma wątków programowych. Jest podział łupów, jest podział stref wpływu, natomiast nie ma wątków programowych nawet w najbardziej gorących ostatnich kwestiach, jak ustawa o bezkarności covidowej, czy jak ustawa o likwidacji branż hodowlanych i części polskiego eksportu mięsnego, błędnie nazywanej piątką dla zwierząt. To piątka przeciwko polskim rolnikom i przeciwko polskiej gospodarce. Więc skoro w takich kwestiach nie zawarto porozumienia, co dopiero w kwestiach szczegółowych, takich jak dodawanie nowych podatków, czego wiemy, że wielkim fanem jest premier Mateusz Morawiecki, pielgrzymuje wręcz do Brukseli, żeby namawiać całą Europę na nowe podatki. 5 podatków tam zablokował w ramach tak zwanej ofensywy dyplomatycznej polskiego rządu. To wstyd dla nas, że mamy takiego premiera, który z takimi pomysłami jeździ po Europie. I myślę, że może być tak, że nie będzie porozumienia i może być tak, że któraś z sił wewnątrz rządu zechce się postawić. Życzę posłom odwagi, żeby nie autoryzowali dłużej niszczenia polskiego państwa i polskiej gospodarki, dlatego że to, co się w tej chwili dzieje, daleko wybiegło poza możliwe różnice programowe pomiędzy partiami w demokracji i stało się po prostu działalnością na szkodę naszego państwa. Nie ma. Jeżeli jeszcze jakieś pytanie, proszę. Indywidualnie. Dobrze, dziękujemy Państwu bardzo. Będziemy dalej komentować te sprawy jutro i w kolejnych posiedzeniach. Dziękujemy.